Proszę Państwa, komandor wręcza nagrodę za miejsce pierwsze w konkursie elegancji. Prosimy. Moi drodzy, czas na nagrodę za debiut na Moto Classic Wrocław. Zapraszamy. Bugatti.
Nieczęsto można zobaczyć auto gołe.
Czy ja mogę jeszcze jedno słowo? Mianowicie chciałbym wykorzystać okazję, że pan Helge jest z nami, bo jak oglądacie plakaty tegorocznego Moto Classic Wrocław, kto jest twarzą? Zobaczcie, pan Helge, nasz gość, Bugatti Club. Dziękujemy.